Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Chciałem przede wszystkim podziękować Wam, że dziś tu jesteście. To już osiemnaście miesięcy. Ale podziękować także tym wszystkim, którzy wczoraj mieli odwagę oddać na nas głos. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Wiemy dzisiaj, że nasza droga będzie długa, będzie trudna. Wielokrotnie o tym mówiłem. Ale pamiętajcie, zwyciężają w końcu ci, którzy potrafią nie ulec, którzy nie załamują się wobec trudności, którzy wierzą w to, co czynią, którzy wierzą w swoją prawdę, a nasza prawda jest niepodważalna. Polska musi dowiedzieć się o tym wszystkim, co zdarzyło się w Smoleńsku. Polska musi w imię swojej godności, w imię wierności wobec tych, którzy zginęli i w imię swojej przyszłości do tej prawdy dotrzeć. Musi. To jest nasz obowiązek. To jest nasz obowiązek, który musimy wypełnić. Ilekroć przybywamy tutaj, czynimy to przecież nie z innego powodu, ale właśnie dlatego, że chcemy o tą prawdę zabiegać, że chcemy ją znać, że wiemy, iż nie została ona pokazana, że jest ukrywana, że są tacy, którzy chcą ją ukryć, którzy chcą, by kłamstwo, kłamstwo o Smoleńsku, kłamstwo Anodiny, kłamstwo raportu Millera trwało. Nie będzie trwało. Nie uwierzymy. Jestem przekonany, że dzień, w którym cała prawda o smoleńskiej katastrofie, o smoleńskiej tragedii, o smoleńskiej ofierze dotrze do Polski, do Polaków, do świata.
I to będzie dzień naszego wyzwolenia, bo kłamstwo zniewala, a prawda wyzwala. O tym musimy pamiętać i musimy o to wyzwolenie, wyzwolenie od kłamstwa, wyzwolenie od swego rodzaju przemocy, którą jest kłamstwo, walczyć. Walczyć dziś, za miesiąc, za rok, być może nawet za wiele lat. Wiedząc, że dzień zwycięstwa przyjdzie, bo musi przyjść, bo zawsze w końcu przychodzi. Zwyciężymy!
O odczytanie apelu proszę panią Anitę Czerwińską, szefową Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej, organizatora comiesięcznych spotkań.
Szanowni Państwo, większość wyborców uznała, że od wyjaśnienia tragedii smoleńskiej ważniejszy jest święty spokój. W podobny sposób myśleli Polacy mieszkający w osiemnastowiecznej Rzeczpospolitej. Nasi przodkowie nie widzieli nic złego w uzależnianiu polityki zagranicznej, a potem wewnętrznej od Niemiec i Rosji. Polska podupadała przez dwa pokolenia, nim utraciliśmy państwo. Stało się tak, bo niepodległość umierała powoli, pośród kulaszczego trybu życia i we względnym dobrobycie. Nie było dzwonu, który mógłby obudzić śpiących. Ten dzwon dzisiaj bije dla nas wszystkich. Woła od smoleńskiej tragedii. Polsko, obudź się! Polsko, działaj, póki jest jeszcze czas! Tamto wielkie cierpienie dało nam szansę, by zobaczyć rzeczywistość bez medialnej zasłony. Dzisiaj są nas miliony, wystarczająco dużo, by tworzyć fundamenty pod Polskę wolną i Polskę dumną. Zjednoczyła nas śmierć naszych przywódców i połączyło czuwanie pod krzyżem. To jest nasz kapitał, który trzeba chronić i pomnażać. A Polska trwać będzie w nas.